Zwyczajny Jan Twardowski. Nie od święta, właśnie na co dzień. Taki, co przychodzi w czwartek po środzie. Nie martwi się, że kiepska pogoda, spokojny, że nic się nie stało, bo mleko wykipiało. Nie myśli z lękiem, że małe zawsze za wielkie. Tłumaczy, że ktoś zmęczony, bo serce ma z każdej strony. Wie, że ktoś zgrzeszył po drodze, a łza mu kapie po brodzie. W kuchni, w przedpokoju, w ogrodzie. Mój Bóg zwyczajny na co dzień. Rok dwa tysiące.